Światowy Dzień Książki ustanowiony został przez UNESCO w 1995 roku w celu promocji czytelnictwa, edytorstwa i ochrony własności intelektualnej. Data jest symboliczna, gdyż 23 kwietnia 1616 roku, dokładnie 400 lat temu, zmarli William Shakespeare, Miguel de Cervantes i peruwiański historyk Garcilaso de la Vega. Zamojska Książnica rozpoczęła świętowanie już 21 kwietnia, organizując serię atrakcji zarówno dla małych, jak i dużych czytelników. W czwartek przez cały dzień trwał sondaż czytelniczy, w którym wzięły udział osoby korzystające z biblioteki. Ta sympatyczna zabawa miała na celu sprawdzenie, jakie znaczenie dla ludzi ma czytanie i co nimi powoduje, że czytają.
Odpowiedzi są różne, często zaskakujące, od takich, że lubię, bo mnie rozwija, bo niesie informacje, bo rozwija wyobraźnię, poprzez takie, że mam już swój wiek, 74 lata i muszę trenować umysł.
Po południu w filii numer 6 na Karolówce odbyło się spotkanie z cyklu Rozmowy o książce poświęcone Iwaszkiewiczowi. Do tego wystawy, m.in. o Szekspirze i Cervantesie, spotkania dla dzieci i główne wydarzenie Biesiada Literacka. Jej gościem był Grzegorz Filip, lubelski pisarz i publicysta, który prezentował swoją nową książkę zatytułowaną Miłość pod koniec świata.
Kilka lat temu, jak może jeszcze niektórzy pamiętają, była taka medialna zabawa z kalendarzem Majów, którzy wyznaczyli termin końca świata. Niektórzy się tym przejęli bardziej, inni mniej, a ja ten motyw wykorzystałem w mojej powieści.
Akcja książki rozgrywa się na Zamojszczyźnie, na działach grabowieckich. Zafascynowany Roztoczem autor umiejscowił na tle jego pejzaży historię miłosną.
Książka ta adresowana jest do miłośników romansu, do czytelniczek romansów. I tak też jest, to prawda, ale nie tylko. Bo myślę, że i mężczyźni czytający książki także chętnie po nią mogą sięgnąć.
Umberto Eco powiedział: kto czyta książki, żyje podwójnie. Mamy nadzieję, że wydarzenia zorganizowane przez Zamojską Bibliotekę dotarły do większego grona osób niż te, które i tak czytają. Oby jak najwięcej osób doświadczyło, że niedawno zmarły włoski pisarz miał rację.